No idź. Przez ciebie, kurwa, ojciec matki się nie. No spierdalaj do góry.
Szalone łyse głowy dzieci szalonego miasta.
Nic nie robiłem, spierdalaj,
Rude boy model, wybojowa frakcja rasta.
Do góry!
Miejscy partyzanci, barowi terroryści. Wam dedykowane wieczni opozycjoniści. Brudne dzieci brudnych ulic, biednych dzielnic miasta. Tym, którzy uciśnieni, moim braciom rasta. Taka ideologia, bo takie jest życie.
Dobra.
Ciężkie, ale piękne jak zjazd kwasa w bladym świcie.
Kurwa, nie zaraz, Wstawaj do góry, kurwa.
Pod mięsem lumposek i post moja kasta. W samochodach niespokojne duchy, na niespokojnych wodach. Wędrowcom nocy, łapkowym poetom, przeciw burakom, pokalanym fetom.
No i ten drugi, wszyscy wywaliła. Na kolana, pierdolę.
Dla tych, dla których system ten przegięciem pały. Dla ciebie Rastafa, dla twej jeszcze większej chwały. Dla tych, dla których system ten przegięciem pały. Dla ciebie Rastafa, dla twej jeszcze większej chwały.
No. No, baja.
Dla tych, którzy w klatce przeciw
Ja.
Jak to kurwa?
globalizacji. Wielka strzała chłopaki, oby więcej takich akcji.
Ty idziesz i boku tak.
Dla wrogów systemu i jego prowokacji. Dla czynnych przeciwników rządowej
Kurwa, ja się wydałem!
No nie na mordę, kurwa!
eksterminacji. Dla tych, którzy zamknij mordę jej nie zamykają, a wręcz przeciwnie, jeszcze szerzej otwierają.
Widzieli się, kurwa, z komisariatu wychodziłeś. Puść te kamery, bo ci łeb roztrzaskam.
Dla tych, którzy twardzi jak szef w norweskiej pace. Dla tych, którzy przeciw
Dalej, kurwa.
Nie patrz, kurwa, tym kurwa.
ogólnej padace. Dla tych, którzy jak Abu Jamal siedzą za poglądy.
Co ty jest szefem? Ja mam chyba broń, nie?
Dla wszystkich odbierających pozytywnych fal prądy.
Ja?
Dla tych, dla których system ten przegięciem pały.
Nigdy nie jest kurwa.
Dla ciebie Rastafa, dla twej jeszcze większej chwały.
Nie? Inaczej
Dla tych, dla których system ten przegięciem pały.
kurwa, łeb na dół.
Dla ciebie Rastafa, dla twej jeszcze większej chwały. Dla tych, dla których Etiopia górą Syjonu.
Nie patrz się, bo ci kurwa łeb roztrzaskam.
Dla tych, którzy nie zapomnieli o afrykańskim domu.
Weź wypierdalaj, zabij mnie od razu albo wcale.
Biednym ludziom, którzy cierpią od dawna tylko za to, że w pogoni za kasą nie stali się szmatą. Dla tych, którzy świadomi korzeni swej historii.
Jebaj tą kulkę!
Dla tych, którzy stać systemem wyszli w koronie glorii.
Zamknij mordę, bo ci łeb roztrzaskam.
Tym, których nie
Ale się boję,
Tobie
zjadła żarłoczna chęć
kurwa.
kurwa potrzebny za swój totalny.
posiadania. Tym, dla których życie nie jest sztuką wybijania.
Najbardziej się ciebie boję, kurwa, ta wasza matka to jest do dupy.
Dla tych, którzy nie żyją tylko po to, aby jeść.
Tam do dupy miałeś.
Dla tych, którzy rozumieją w pełni
Za wszystkich kurwa wjebał.
I chuj wam w dupę dobrze, teraz
przekazu treść. Dla tych, dla których
Tego twojego
ciebie.
system ten przegięciem pały.
kolegę to też kurwa to samo
Dla ciebie
Kurwa, jak się urodzę,
spotka.
Rastafa, dla twej jeszcze większej chwały.
to cię zabiję już, kurwa.
Dla tych, dla których system ten przegięciem pały.
Co to bujoń się wziął?
Dla ciebie Rastafa, dla twej jeszcze większej chwały.
Wypierdala!
Mustafa Rajsoska, Zuza Cebubino, bracia W Szef, Szpak,
Po twojej śmierci ten nauczyciel będzie mój. Słyszysz?
Kurwa, chujem jest w plecy ta twoja śluba.
Devolino, Helaliz, młode twarze na czele z Juriną, Merkur, High, Higher, Rasta frakcja.
Jest.
Dla was od grubiny z serca dedykacja.
Kurwa, ten łeb trwa. Masz sumienie na kurwa.
Yeah.
Tak?
Baja was.
Tak, dopadła świat.
No.
Prawdę?
No.
Dwa.
Jebaj ją!
Bomba.
Nie.